Dzień dobry, Dawid Kumor, BHP i Szkolenia. Zapraszam na kolejne nagranie. Dziś chciałbym odpowiedzieć na pytanie, czy pracodawca może zapłacić mi za urlop, którego nie chcę wykorzystywać. Wyobraźcie sobie sytuację, jesteś pracownikiem, masz ze 12 dni urlopu z zeszłego roku, nabyłeś jeszcze cały urlop na ten rok, więc idziesz do kierownika z prośbą: kierowniku, ja bym chciał, żebyś mi to wypłacił, ja tego nie będę wybierał. Okej, niemniej prawo pracy nie pozwala na takie sytuacje. Prawo pracy nie pozwoli wypłacić pieniędzy za urlop w czasie trwania umowy. Urlop ma być wydany w naturze, tak nam mówią przepisy prawa pracy. Nie można wypłacać urlopu. Niemniej kodeks pracy podaje jedną sytuację, kiedy za urlop można zapłacić. Jest jeden wyjątek. Za urlop można nam zapłacić, kiedy się zwalniamy. Mamy urlop, nabyliśmy, dajmy na to, na dzień dzisiejszy mam jeszcze 10 starego i 5 nowego, no a się zwalniam. Nabyłem ten urlop, 15 dni nabyłem u danego pracodawcy. Więc co, no przepadnie? Nowy pracodawca ma mi to zapłacić? Nie. Nabyłem urlop u danego pracodawcy, więc dany pracodawca musi zapłacić za ten urlop. I jak w momencie, kiedy się zwalniam, to on musi zapłacić mi ekwiwalent urlopowy za te, w tym przypadku 15 dni urlopowych. Jak ten ekwiwalent wyliczyć? Rzecz nie jest specjalnie skomplikowana. Gdybyście do Google'a wrzucili to zapytanie, to kalkulator ekwiwalentu urlopowego Wam pewnie wyszukiwarka jakiś wyrzuci, ale sprawa jest prosta. Trzeba na początku obliczyć podstawę wymiaru tego urlopu, no i najczęściej to jest średnia z 3 ostatnich wypłaconych miesięcy, żeby w tej średniej były też moje premie, żeby też były opłaty, wypłacone środki za nadgodziny, czy ewentualny dodatek nocny. Wszystko przez te 3 miesiące wchodzi nam do tej podstawy wymiaru ekwiwalentu. Musimy wyliczyć współczynnik ekwiwalentu. Współczynnik ekwiwalentu to nic jak średnia liczba dni do przepracowania w roku. Wszystkie dni w roku pracujące bierzemy do kupy, dzielimy na 12 i wyjdzie nam ten współczynnik ekwiwalentu. No i żeby obliczyć ekwiwalent, bierzemy tą podstawę, tą średnią, dzielimy ją po współczynnik ekwiwalentu. Jak mamy liczbę, która nam wyszła, to mnożymy ten wynik przez liczbę niewykorzystanych dni urlopu. Nic prostszego.
Tyle na dzisiaj. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie. Życzę bezpiecznej pracy. Do usłyszenia następnym razem.